Obecność Kościoła w Polsce, patrząc historycznie na, na to, co Kościół robił w Polsce, jest obecnością ukrytego wroga, którego celem jest osłabienie naszego kraju i za każdą dużą porażką Polaków stoi Kościół.
Na przykład.
Na przykład za Targowicą, kiedy Kościuszko ogłosił, że odbierze włości Kościołowi, biskupi pojechali do carycy Katarzyny, donieśli na Polskę i namówili ją do inwazji na Polskę. To jest, przecież Kościuszko powiesił biskupów. Ludzie byli tak źli na Kościół, że powiesili biskupów.
Ale wie pan, historia jest często, taką małą dygresję zrobię, pisana od nowa, bo ludzie nie mają świadomości, tak mi się wydaje z rozmów z ludźmi powszechnej, że Kościuszko nie był przychylny Kościołowi.
I to jest,
Wielu polskich pisarzy, publicystów, znaczących postaci, żołnierzy nie było przyjaciółmi Kościoła, ale o tym się nie mówi. To w historii się to pomija.
no o tym się nie mówi, bo Kościół sobie zrobił teraz święto jakieś kościelne w, w miejscu Konstytucji trzeciego maja.